Witam wszystkich. Prezentujemy Państwu nowość, która pojawiła się na polskim rynku. Jest to model WEIMA W M tysiąc sto D sześć. Modelu wcześniej nie było na naszym rynku, ze względu na to, że był on przygotowany tylko na rynek ukraiński. Możecie zobaczyć tabliczki znamionowe wypisane cyrylicą. Model właśnie jest importowany z Ukrainy. Czym on się wyróżnia na tle, na tle innych ciągników? Jest to model z serii WEIMA Deluxe, czyli posiada kierownicę w wersji Deluxe. Oczywiście wałek odbioru mocy z sześciobiegową skrzynią biegów. Wałek odbioru mocy. Dyferencjał. Obowiązkowe wyposażenie do przyczepki dla wygody skręcania. Oraz duże koła, dwanaście cali, czyli pięćdziesiąt sześć centymetrów. A największą zaletą jest jego silnik, czyli mocny i ekonomiczny W M sto siedemdziesiąt siedem, który wcześniej nie był stosowany w ciągnikach przygotowanych na polski rynek. Jest to dziewięciokonna jednostka o pojemności dwieście siedemdziesiąt centymetrów sześciennych. Z takich ciekawostek ciągnik jest możliwy do kupna tylko w całości, czyli złożony i przygotowany przez naszych specjalistów. Dlatego, ponieważ przyjeżdża on całkowicie osobno. Skrzynia jest osobno, silnik osobno, wszystkie elementy kluczowe są osobno. My go montujemy i wysyłamy do Państwa już jako jedna przygotowana całość. Uruchomimy go sobie. Jak uruchamiamy każdy ciągnik? Najpierw sprawdzamy, czy ciągnik jest na luzie. W tym wypadku jest na biegu. Widać to, gdy chcemy ruszyć, bieg podtrzymał. Wbijamy sobie luz, wtedy koła ruszają. Dźwignia B H P. Delikatnie zwiększamy obroty. Włączamy dźwignię ssania. Jest to ta dźwignia u góry. Ta dolna dźwignia to jest kranik paliwa. Obecnie jest w pozycji on. Za pomocą szarpaka uruchamiamy silnik. Włączamy ssanie. Włączamy sprzęgło. Pierwszy, pierwszy bieg. Zobaczcie, jaki on jest zwrotny.
Pokażemy jeszcze biegi szybkie, jak działają. Pamiętajcie, żeby nie robić tego bez przyczepki, ponieważ ciągnik rusza na tyle gwałtownie, że może wam go wyrwać z rąk. I szybki wsteczny. Zachęcamy do kupna ciągników jednoosiowych w naszym sklepie, gdzie otrzymacie Państwo fachowe porady, specjalistycznie złożony sprzęt oraz serwis w formie door to door, czyli w razie awarii sprzętu zostanie odebrany, przez nas odebrany sprzęt i dostarczony na nasz serwis.